Cześć, cześć kochani, Marek Malec z tej strony z BestPalm kropka p l, wasz przewodnik w świecie egzotyki, juk i palm mrozoodpornych. Tak, to był taki wstęp dziwny. Eee, a teraz <clears throat> coraz więcej pytań dostaję e, od ludzi, którzy chcieliby palmę trzymać na balkonie cały rok i pytają się, e, czy to jest dobry pomysł. Bo widzą temat palm mrozoodpornych, że wytrzymują ileś tam stopni, tak? Ja podaję, że minus dwanaście. Są tacy, co podają, że minus siedemnaście. Są tacy, że minus dwadzieścia. I nie wspomnę nawet o takich, co podają, że minus dwadzieścia pięć. Takie rzeczy można spotkać i to nie tylko gdzieś tam na Allegro, ale <clears throat> normalnie w sklepach typu jakiś tam Obi, czy Castoramie, czy innych, gdzie wisi etykietka, że palma wytrzymuje, nie wiem, minus dwadzieścia pięć stopni. Nie mówimy o takich rzeczach. I teraz tak. Czy palma może być cały rok na balkonie? Nie wiem, z czego wynika to pytanie. Czy tu chodzi o to, że ktoś nie ma ogrodu? Yy, czy tu chodzi o to, bo czasem ludzie mówią, a ja się boję, to lepiej może trzymać yy, na tarasie. No nie. Na tarasie jest zdecydowanie gorzej, żeby nie powiedzieć e, niemożliwe. Bo jak to mówią, nie ma rzeczy niemożliwych. <clears throat> Ja osobiście taką opcję jak trzymanie palmy cały rok na tarasie czy balkonie zdecydowanie odradzam. Piszą do mnie ludzie, ale jak to? Przecież pisałam do kogoś tam, jakiegoś innego sprzedawcy i powiedział, da się. Mało tego. Widziałam na Allegro i tam piszą, żeby otulić, ogrzać kablem grzewczym doniczkę. Słuchajcie, można próbować wszystko, ale jest to trudne, pracochłonne yy, i nie wiem, czy do wykonania tak naprawdę. Pewnie wszystko jest do wykonania, jak się człowiek uprze, tylko po co? Yy, dlaczego odradzam? Korzenie palmy, <clears throat> mówię już o palmie silnej, typu Trachycarpus, wytrzymują około minus, yy, ktoś tu do mnie dzwoni, około minus sześciu stopni. Ziemia w doniczce przemarza bardzo, bardzo szybko, dlatego że jest jej mało, przychodzi mróz, ścina ją na kość. Zupełnie inaczej jest, jeżeli mamy palmę w gruncie. Tamta ziemia tak mocno nie przemarza.
Chyba że zrobimy tak, jak niektórzy radzą, że sobie otoczymy palmę w ziemi styropianem. Już mówię, o co chodzi z tym styropianem. Trochę zbaczam z tematu, ale to tak jak już tu jestem, to może przy okazji. Jeżeli wkopujemy palmę do gruntu, bardzo dużo ludzi, którzy do mnie przyjeżdżają, mówią, przecież to trzeba otoczyć styropianem. W sensie ziemię, w środku korzenie. Mówię tak, czy zamierza pan tą ziemię, czy pani grzać? Nie. Więc jeżeli otoczysz sobie korzenie palmy styropianem i nie będziesz jej grzał, to to miejsce, które będzie otoczone, czyli to samo, gdzie są korzenie, zdecydowanie szybciej przemarznie, dlatego że będzie miało dużo mniejszą powierzchnię przemarzania. Chyba że w tym miejscu stawiasz budkę, styrobudę lub budę z poliwęglanów, wtedy ok, cała powierzchnia jest wypełniona ciepłem, wtedy możesz sobie dać styropian do ziemi, <clears throat> nie grzejąc go, bo ta ziemia będzie ciepła ze ze względu na to, że będzie ogrzewana góra. Jeżeli natomiast nie zamierzasz grzać tej ziemi, nie dawaj żadnego styropianu do trachykarpusów. Jeżeli chcesz posadzić daktylowca, Waszyngtonie lub inne wrażliwe palmy, owszem, daj styropian, ale wtedy wokół tego styropianu pod ziemią daj kabel, który będzie grzał grunt. Dobra, koniec tematu, to była taka dygresja. W ogóle się ciemno robi, zaraz pewnie śnieg będzie padał. Ja póki co jestem w krótkim rękawie, a jutro może być śnieg. E, taki to mamy klimat, jak to mówią. Jeszcze raz, wracając, czy można mieć palmę na balkonie? Zdecydowanie odradzam. Naprawdę, ciężko będzie utrzymać donicę, żeby nie e, zamarzła w niej ziemia. Niektórzy mówią, a ja sobie kupiłem donicę mrozoodporną. Hmm. Co to jest donica mrozoodporna? Donica mrozoodporna jest to taka donica, która nie, nie ulegnie zniszczeniu w czasie mrozu. To znaczy, jeżeli jest z jakiejś terakoty czy czegoś, to wiele takich kamiennych rzeczy po prostu w czasie mrozu pęka. A to, że ona jest mrozoodporna, to nie znaczy, że w środku będzie ciepło, tylko oznacza to, że ona po prostu nie zostanie zniszczona od tego mrozu. Dlatego każdy oczywiście zrobi jak uważa. Możesz próbować na tarasie. Możesz próbować dogrzewać kablem grzewczym doniczkę. Możesz spróbować wszystkiego. Ja odradzam, a każdy zrobi oczywiście według własnej myśli. Oczywiście mam nadzieję, że wytłumaczyłem, dlaczego odradzam, bo nie odradzam dlatego, że, tak, że taką mam fanaberię, tylko po prostu szkoda takiej rośliny. Będzie na pewno ją ciężko utrzymać przy życiu, jeżeli temperatury spadłyby, nie wiem, do minus piętnastu stopni czy minus dwudziestu, a takie temperatury w Polsce możemy mieć, bo my nie mieszkamy na Karaibach. Strasznie ciemno się zrobiło, chyba będę gdzieś uciekał. Dobra, to by było na tyle dla ludzi, którzy się zastanawiają, czy mieć palmę na balkonie. Trzymajcie się, chłodno się zrobiło, życzę Wam wspaniałego dnia. Cześć.